Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak sprawdzić, jaki mamy e-mail na Facebooku. Tak więc zaczynajmy, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i lecimy. Tak więc, aby ty to zrobić, wchodzimy sobie tutaj lewym przyciskiem myszy na profil, klikamy w ustawienia i prywatność i znowu ustawienia. Tak jest, i teraz przechodzimy do ustawienia konta. Dobrze. Jak widzicie, tutaj mamy nasz kontakt i tutaj jest właśnie mail, którym, którego użyliśmy do zalogowania się, czyli do zarejestrowania się. Możemy go zmienić także, dodać inny adres e-mail lub numer telefonu i będzie z tego rejestracja. Ok, a teraz żeby jest jeszcze, teraz jest jeszcze inna metoda, bo brzmi to dwuznacznie. Jak sprawdzić e-mail na Facebooku kogoś? Możemy sprawdzić to w taki sposób, że wchodzimy sobie na daną osobę, którą mamy w znajomych. Ok, ja tutaj ja mam i teraz, żeby zobaczyć, jakie ona ma dane, to wchodzimy w informacje. Na jej profil wchodzimy w informacje. Tutaj, jeżeli ta osoba dała swój e-mail kontaktowy, w danych kontaktowych podstawowe informacje, to zobaczymy. To nie? I tutaj możemy zobaczyć. I jest jeszcze y, trzecia rzecz taka, że możemy sobie sami ustawić e-mail tutaj, kontaktowy do nas. O, mamy ustawiony jako podstawowy. Nie wiem, czy to jest normalnie, czy nie, ale widzicie, to jest ustawiony dla mnie. Możecie ustawić to jako publiczny, żeby osoby, żeby był dostęp dla każdego, jaki macie, albo tylko dla znajomych. Nie? I to możecie tutaj tak zrobić. I tak to wygląda. Tak więc to tyle, co chciałem wam pokazać w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, cześć. Pa, pa.